Cześć, siemanko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie z tej strony Imital, a to jest Castle Crashers, drugi odcinek, gra bardzo fajna, bardzo uspokajająca i wciągająca, ale króciutka. I tak jak ostatnio mówiłem, trzeba będzie ulepszyć. I ja nacisnąłem continue przez pomyłkę, a zapomniałem, że to trzeba tutaj dać w bok, ile się chce. Tutaj mamy tak, strength, czyli siłę, rośnie nam damage, mamy magic, czyli rośnie nam magic power i to takie. I tutaj widzicie takie co czwarte, czyli to, co się teraz świeci, tak? Mamy nową umiejętność. My w magię nie pójdziemy, mamy defense, czyli więcej heala i defensa. I agility to jest speed i skok. Mamy osiem punktów, to ja sobie poszedł cztery w to, dwa w to i w sumie jeszcze dwa w to. Tak pójdźmy i teraz możemy iść w dwie strony. I gdzie idziemy? Idziemy tu, oto tu. I idę zobaczyć, co jest na arenie w sumie, co? Idziemy? Blacksmith. Aha, dobra, już wiem, co to jest. Coś podniosłem. Tutaj jak wejdziemy, mamy bronię, nie? Tak, mamy tutaj bronię. To jest plus jeden do agility, tu nic, to jest do magica, to jest do siły, to jest plus do defensa i do tego, ale minus do siły, to jest plus do siły. Ja bym sobie wziął to, mamy plus do siły. I dalej broni nie mamy raczej odblokowanych. Ale weźmy sobie to. Dobra, wyjdźmy stąd, tutaj nic takiego nie ma, z nim nie możemy pogadać. Tutaj idziemy zobaczyć. Aha, tu są pety, dobra. Czyli takie stworki, tutaj zobaczycie jeszcze. To wychodzimy stąd, tam w tym namiocie też raczej nic nie ma. Ale no nie idziemy. I teraz góra czy dół? Pójdźmy dołem. Dobra, no. O, mam coś dla niego. Ale coś chyba nazbierać musiałem, czy coś, nie wiem. Aha, muszę chyba zebrać te trzy rzeczy i dopiero do nich przyjść, to będę musiał. Dobra, to siłą woli idziemy w górę. To na górze, na górze mamy fajty już. O, jest jakiś worek. Plus pięć do golda. O ty śmieciu. Oddaj mi to. To je. Jedz go, Dinuś. To je. Szama i mięsko. Co oni mają? Kolejną królową. Mamy tu jakiegoś super łucznika. Dobra, oni sobie uciekną. Dobra, lecimy z nimi. Mam, mamy dinozaura to. Ty śmieciu, oddawaj mojego dinozaura. Jak nam ciepnął.
No nie ciepaj mną, śmieciu. Cię dojadę zaraz. Co za śmieć. Dobra, tych małych muszę się pozbyć. Zginął sobie. No i znowu mną ciepnął. Dobra. No nie, no ty śmieciu. A ja se zdechnę zaraz, no nie chcę sobie zdychać. Dobra, zablokował się. Ej, ja wtedy dostanę. Z łuku go. Daję. Ale jakimś chciałbym dostać apteczkę czy coś. Jakieś mięsko. Mógłbym? Chyba nie. Każ, w sumie mógłbym sobie jakąś miksturkę zaraz kupić czy coś takiego. A póki co ich obkładać. No, mój kumpel dinozaur. Ale fajnie. A jaka muzyka w tle miłosna, tak, nie miłosna, tylko taka miła. Ale tam jest jabłko. Się przyda. Tu jest pet. Tamte melodie, co widzicie. Tam jest pet. Tam jest sowa. Dobra, mamy coś. Co jest lepsze? To wali po jedenaście. A to po dziewięć. Wolę to. Dobra, co to ma? To ma minus, ale plus trzy do agility, to nie chcę. Ja w agility nie idę, to jest dla łuczników bardziej. Sorry, Dinuś, na chwilę. A, mówiłem? Mamy peta, sówkę. O, ona nam żarcie przynosi z dupy. To fajnie. Idziemy dalej. Coś się dzieje. Ale mój kumpel dinozaur zniknął. Co to jest? Aż mi joystick, aż, aż mi joystick drze. Teraz coś tu będzie, coś tu przyjdzie.
Mogę to ciąć. No, dzięki. Dobra, muszę blok wykorzystywać. Co mamy w skrzyni? Co to jest? Dobra, tu mamy plus jeden do siły, a tu mamy plus dwa, dwa siły, ale jeden minus do agility. Dobra, bierzemy młotek, tak? My jesteśmy siłowi, siłowi chłopaki tu. To jest banan. Sówka by mi go podała, ale kit. Ogólnie to jest spoko, jak się gra na, w kilku, to to, że wtedy wszystko trzeba dzielić. Wszystkie bronie, wszystko jest... Nie można wziąć tak, że o, leży moneta, to każdy ją może sobie wziąć, czy tam z jednego cztery wypadają. Wypada normalnie, się każdy dzieli. Kto pierwszy sobie weźmie, ten będzie miał po prostu. Dobra, sówka, idziemy. Jak się robi tą szarżę? O! Dajcie mi to. Dajcie mi to. A nie mogę to wziąć. Jak sobie pojechał. Dobra. Mogę przejść przez wodę? No mogę, dobra. Ej, to jest dobre, tak? I tak, tak. O, tu jest kolejny jakiś pet. Tylko nie wiem, co będzie lepsze. Mogę... Dwóch raczej nie mogę mieć, z tego co jeszcze pamiętam. Nie wiem, co on robi. Ja chyba wolę sowę jednak. A on sprawia, że mogę po wodzie szybko biegać. W sumie w tej misji on się może bardziej przydać. To chodź. Nie wiem, czy tu będzie jakaś woda, czy co. Ale niech będzie, że on się bardziej przyda. Ty murzyny. Ale słabe są. O, a to jest różdżka dla maga, to co oni mają akurat. To pamiętam jeszcze. Patrzcie, down. Kolejna broń. Tak, to jest ten patyk. Dla maga. A nie, on ma minus do magii. To nie wiem. Wiem, że było takie dla maga też taki patyk. Może czarem. No dobra, muszę to zniszczyć po prostu. To easy. Okej, lecim. Niedźwiedź też się tego wystraszył. Też się osrał.
Mamy cash. Mamy jakieś psy, czy coś to jest? Co on robi? Co ty robisz? Panie! Co ty robisz? O, wybuch sobie. On sobie tutaj brał rzeczy. Biedna, ja mu przerwałem. Bum w ryj. Sobie też bum w ryj. Co mnie strzelasz? Jak ja lubię po ryjach skakać. Dobra. Zginął. Monetka. Tam jest monetka. O, wziąłem. Zdążyłem. Ale oni uciekają, oni nie chcą się ze mną bić. Przed czymś uciekają ewidentnie. Jest boss jakiś. Dobra, widzę go. Co za zdałnione coś. Co za gówno. I one tymi murzynami sra. Co za murzajej. Z krzoków to się wykluło. Patrzcie, downów. Dobra, ale to nie jest jakiś trudny mega boss. Ale nasrał tymi, że się ruszyć nie mogę. Dobra, trzech zdechło sobie. No muszę to zabić i przecież to seraty. Ale nadal mam jakieś wrażenie, że to nie tego się wszyscy bali. Że coś innego tutaj czaskało. Ten niedźwiedź to by spokojnie przecież go zniszczył. Dobra. Jadymy. Okej, padło. O, mówiłem? Nadal to coś czaska. Sarenka ucieka. O, na nią mogę wskoczyć z tego co wiem. Albo nie mogę. No, mi się zdaje, że mogę. Ta jedna, jedna sarna jest taka, no. To, to jest kot. O właśnie, to jest ta jedna sarna tamta. Na niej można tak jechać. Nie. Przed tym kotem trzeba. Boże, ale jestem idiotą. Dobra, teraz już jadę. Na poważnie. Kotek. Zdawało mi się, że widziałem kotecka. Jak leci. Ale ten ryj jego, Boże, widzicie to? Skakaj. Panie, weź pan coś, coś zrób. Ogarnij plaża.
No nie. Śmieciu tu. Przez drzwi trzeba przejeżdżać. Fajnie, fajny skok. Okej, teraz trzeba było. Teraz tutaj. Tu trzeba się skupić, naprawdę to... No właśnie. To nie jest takie hop siup, że... Ale życia mam już mało. No, skakaj. Ile jeszcze tego? No. Już koniec? Dawajcie, już koniec. Jest, pchlarz już znika. Uciekłem. Jeee. Jaka bestia. Jestem w wodzie. Ten sarający tam aligatek. Ja chcę wskoczyć na jakieś zwierzę, mogę? Kłoda. O, siedzę na kłodzie, okej. No wciskam X. No wciskam, no zabij to gówno. I mnie rekin zrzucił. I se o skałę walłem. Już poszli mi stąd. No wiedziałem. Przesuń się, bo chcę wskoczyć na kłodkę. O. Okej. Toń. Płyniemy dalej. Nie ma. Poszli. No, te nietoperze posrane. Przesuń się, żabo. O, zdrażniła się. Dobrze jej to. Zdychaj. Tam łucznicy strzelają do mnie. Ja wam tu dupę ratuję, a wy do mnie strzelacie. No. Ile tego? Po jabłko płyń. O, przy okazji to zabiję. Gówno. Dobra. Rekinów choćby nie wiem co nie mogę, bo one zawsze mnie biją. Dobra, muszę tak płynąć. Ten konik morski mi daje chyba to, że mogę płynąć właśnie lepiej. Zdychać, żaby. Rekin, mogę na niego wsiąść? Eh. Nie wiem, nie dowiem się tego na razie. Aha. Toń. Dobra. Tu utopiłem żabę.
Dobrze, wezmę sobie żarcie. Dostała w ryj. Król, król płynie. Daj mi wskoczyć tam do ciebie. Mogę wskoczyć? Jest kotek. Jest koteł. Co to jest? Panie koteł, proszę zaprzestać. Co to jest? Panie koteł. Proszę, proszę natychmiast zaprzestać swoich działań. No i w ryj sobie dostałem. O, rybka. Ale wskocz tam. Dobra, ja to muszę niszczyć, osłaniać statek. No ale strzelcie w tego kota. Nie są antymózgi. Skocz na kłodę, dobrze. Kłaczek? Nie ma kłaczka. No ale trafcie go, no jeny, tak ciężko wam. No i znowu w ryj se dostanę. Śmieciu ty. Kłaczkiem teraz będzie pluł. On ma ten sam mechanizm cały czas. Teraz podejdę, w ryj, dobrze. W ryj go. Pasioł mi stąd. A dobra, muszę skakać w tym wypadku. Jak on mi będzie bił. Tutaj unik. Wycofać się, teraz pójdzie kłaczek. Kłaczek trzeba zniszczyć, trzeba podlecieć. Obić popy... Od... No odskoczyłem! Odskoczyłem przecież. Około. Ty śmieciu. Stoję na kole? Nie stoję. Ja mu nawet połowy H P nie zjechałem. Mam... Nic mu H P nie zjechałem. Ten król też, no. Co on robi? Deski jakieś. Okej. O, mogę go z łuku nawalać, ale za jeden tylko. Ej, nie zadowala mnie ta liczba jeden. Dobra, teraz się wynurzy. Nie próbował mnie zaatakować. Skłaczek. No odskoczyłem. Skakuj na to. Dobrze. Bij go teraz. No blokowałem się. Mój kumpel dinozaur. No to zawsze był.
Nie ma. Okej, ładują. No dostał w ryj sobie. Właśnie. O i teraz go mogę mocno bić, jak dostał sobie w ryj. A to tak to działa. A, to ja go muszę zawsze naprowadzić, jak ten w ryj sobie dostanę. Ej, no ale ja zaraz zdechnę. A co się stanie, jak ja sobie zdechnę? Dobra, ja go tu przyprowadzę, no. Ładuj ta to szybciej. Strzel tam mu w ryj. Dobrze. Dobra, już, już rozgryzłem tego bossa. Tylko nie wiem, co robić dalej. No unikam tego. No, zginąłem. Nowa arena odblokowana. Mam cztery punkty do rozdania. Dobra, damy dwa do defensa, trzy nawet, jeden do siły. Co? Albo ten jeden do magic. Nie, dobra. Damy jednego do siły. Gdzie my tu jesteśmy teraz? Czego my nie przeszliśmy? Poczekajcie. Nie no, ale pokazuje tak, jakbyśmy przeszli. Lol. Dobra, odcinek trwa w sumie dwadzieścia minut. Bez dziesięciu, w sumie z intrem, no będzie dwadzieścia minut ponad. Także ja wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeśli wam się odcinek spodobał oczywiście. I zapraszam was do kolejnych. Trzymajcie się, cześć!